Konnichiwa w krypto. Zobaczcie, mamy główną stronę CoinGecko i na niej widzimy 60 344 dolary dokładnie teraz, czyli 28 lutego o godzinie prawie 16. Przebiliśmy 60 tysięcy dolarów, na Ethereum przebiliśmy 3300 dolarów. No i jeszcze jedna rzecz, na którą mega <laughs> trzeba uważać jako przestrogę. Zobaczcie, jest jakiś projekt, który ma 750% jednego dnia, dosłownie pewnie w kilka godzin. To nie znaczy, że jak wejdziecie na CoinGecko, to warto te projekty kupować. Nie wiadomo bardzo często, co to są za projekty. Czasami może być jakiś rug pull, czyli tak zwane ściągnięcie dywanika i zabranie środków. I trzeba naprawdę uważać, w co się inwestuje. Ale mówiliśmy, że będzie kilkaset procent dziennie, więc mamy kilkaset procent dziennie. Weźmy inny projekt, Polyswarm 90%, Pepe 43% i są to projekty, które zarabiają tyle w ciągu jednego dnia. Zresztą 43% Pepe, Arweave. To ciekawe, bo wczoraj na naszym webinarze wewnętrznym dla patronów właśnie mówiliśmy o Arweave'ie. Mówię, jeszcze Arweave nie ruszył tak mocno w stosunku do tych innych tokenów, które były. No i proszę, dzisiaj mamy 40%. Więc bardzo fajne odbicie, jeżeli chodzi o Arweave'a. Zresztą no dzisiaj dużo rzeczy odbiło, ale zobaczcie, to jest pierwsza setka i w tej pierwszej setce nie wszystko odbiło, tak? Czyli na przykład BitTensor, czyli bardzo dobry projekt, w dół, Pyth w dół, ale to nie są duże spadki. Stark w dół, Osmosis w dół, Flare w dół. Więc zobaczcie, że nawet jeżeli cały rynek, można by było powiedzieć, odbija, nie zawsze wszystko będzie szło w górę i na to warto zwrócić uwagę. Idźmy dalej, jeżeli chodzi o to, co dla Was dzisiaj przygotowałem. To jest właśnie ten White Rhinoceros, czyli nosorożec pewnie, biały nosorożec. Zobaczcie, jak to w ogóle skacze przez cały czas, więc na takie projekty po prostu trzeba uważać. Jak wygląda kwestia tutaj Bitcoin Dominance? Zobaczcie, osiągamy w tej chwili poziom 54,40. Jest szansa, że go, że tak powiem, lekko przekujemy, wtedy Bitcoin może osiągnąć pewnie ze 65-67 tysięcy dolarów, jeżeli 60 tysięcy nie jest dla niego już za dużo, ale na wykresie widzimy, że no to szczytowanie tak naprawdę, jeżeli chodzi o projekt, Tutaj widzimy, że już mamy oversold, jeżeli chodzi o Bitcoina, ale to szczytowanie, takie poziomy to nie musi być już koniec, to jeszcze może być pociągnięte właśnie do góry, bo być może za chwilkę dojdzie do nas ulica, co sobie za chwilkę wygooglujemy, jeżeli chodzi o Google Trends i zobaczymy, na jakim etapie w tej chwili jesteśmy, jeżeli chodzi o ulicę. Popatrzmy dalej, to już było. Jak wygląda to no, CoinMarketCap? Tutaj jeszcze chciałem wam pokazać Extreme Greed, czyli jesteśmy już bardzo, bardzo chciwi, czyli rynek jest bardzo, bardzo chciwy. Zazwyczaj kiedy dochodzimy do Extreme Greed, to w tym momencie widzimy też spadki na rynku, czyli lekkie korekty. To nie znaczy, że musimy od razu zawracać, że to już jest koniec hossy i w ogóle, ale widzimy, że wtedy są spadki. Więc to widzimy. A to czemu tu mam jasne, a powinno być ciemne? Ja używam ciemnego, wtedy naprawdę oczy się dużo mniej męczą. Natomiast na co warto zwrócić dalej uwagę, jeżeli chodzi o kwestię związaną z rynkiem kryptowalutowym? My mówimy o kryptowalutach, ale zapominamy też czasami o tym, że mamy rynek tradycyjny. I ten rynek tradycyjny głównie jest omawiany przez czasopisma. Więc kiedy wpiszecie sobie na Google Financial Times, Boże, Financial Info, jeżeli chodzi o rzeczy związane z tym, szukacie, wchodzicie na Google i chcecie po angielsku wpisać Financial Info, no to wchodzicie i dostajecie oto takie zakładki. Więc mamy Financial Times i zobaczmy sobie, gdzie, <laughs> proszę, pierwsze miejsce po lewej stronie, Bitcoin przebija 60 tysięcy dolarów. Idźmy dalej. Mamy CNBC. Popatrzmy, czy mamy tu gdzieś informacje odnośnie Bitcoina. Bardzo proszę, Bitcoin jumps above 60, czyli ponad 60 tysięcy dolarów po raz pierwszy od 2021 roku. Idźmy dalej. Bloomberg. Być może znacie Bloomberga. Najważniejsze miejsce, wszystkie firmy korzystają z tak zwanych tych tablic, nazwijmy to w ten sposób, bloombergowskich. Tam są najlepsze dane, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na rynku. No i proszę, pierwsza informacja na Bloombergu. Bitcoin przebija 60 tysięcy dolarów. Financial Yahoo. Przechodzimy sobie od góry do dołu i proszę, tutaj na pierwszym miejscu Bitcoin przebija 60 tysięcy dolarów. Czy mamy to gdzieś jeszcze Market Watch? Czy na Market Watchu będzie? To już są dalsze, nazwijmy to może mniej ważne wyszukiwania. Jeżeli chodzi o to, te główne, czyli tam, gdzie są masy ludzi też, to trzeba w ten sposób do tego podejść. Ale tutaj już mamy Bulletin, Market Watch Live, Bitcoin przebija 60 tysięcy dolarów. Proszę bardzo, mamy ile? 6 bardzo ważnych portali, jeżeli chodzi o Amerykanów, Bitcoin przebija 60 tysięcy dolarów. Czy to jest bardzo ważny <laughs> news? Nie, to nie jest bardzo ważny news, to jest bardzo, bardzo ważny news. Więc zobaczmy sobie teraz, jak wygląda Bitcoin, jeżeli chodzi o kwestię związaną z rynkiem, czyli z wyszukiwaniem słowa w postaci Bitcoin. I oczywiście Polska nas mało interesuje, interesuje nas cały świat. To zobaczmy. Przez ostatni dzień, czy podskoczyło? Widzimy, że tak, ale interesuje nas to w ujęciu troszeczkę szerszym. Więc nawet w ciągu ostatnich 30 dni, pomimo tego, że dzisiaj mocno podskoczyło, a pewnie będzie podskakiwało, bo to jeszcze te dane mogły tu tak, bo to jest 24, więc nie zostały jeszcze zaczytane, więc najprawdopodobniej te 60 tysięcy bardzo mocno wpłynie na to, co się wydarzy właśnie na Google Trendsach. Widzimy 90 dni, również jest spadek. Zobaczmy sobie, oczywiście tutaj to jest wszystko związane z Bitcoin ETF-em. Teraz będziemy mieć 60 tysięcy dolarów, jako mamy nagłówki. Będzie to pewnie we wszystkich wiadomościach trąbione. Popatrzmy sobie, jak to wyglądało w ciągu ostatnich 5 lat. Zobaczcie, w bardzo niskim poziomie. To sugeruje nam, że nie mamy jeszcze tej masy związanej z ludźmi, którzy mieliby wejść do tego rynku. Myślałem, że 50 tysięcy FOMO będzie to tym elementem, który spowoduje, że ci ludzie napłyną. Tak jeszcze nie było. Widzimy, że tak naprawdę zainteresowanie było ze strony bardziej Wall Street, inwestorów. Przejście, bo to też na Twitterze dzisiaj pisałem, to wam pokażę za chwilkę. Przejście właśnie ze strony ETF-ów na gold, czyli <laughs> sorry, tak trochę między językami skaczę, ale między złotem a bitcoinem. No jak tutaj popatrzymy sobie, to jest Eric Balchunas. On jest właśnie z Bloomberga i on tutaj publikuje, nie jest to, jest to ucięte tutaj w tym, co wkleiłem, natomiast widzimy, że mamy tutaj ETF na złoto i zobaczcie, jak odpływa stamtąd kapitał. Tu mamy taki punkt, nazwijmy to przegięcia. Widzimy, że tutaj jest mocniejszy dopływ, tu jest odpływ, czyli mamy odwrotną korelację. Czyli jeżeli dopływa do Bitcoina, to w tej chwili odpływa ze złota. I zaraz uwaga, oczywiście nie będzie to tak, że to znaczy, że ludzie, przepraszam, zabierają cały kapitał ze złota. Nie. Ale załóżmy, że masz portfel taki, jesteś inwestorem, amerykańskim inwestorem, masz portfel na przykład 10, 50 albo 100 milionów dolarów. No to jeżeli masz 100 milionów dolarów, mówisz, może wrzucę 5-10 milionów do bitcoina. Masz 10 milionów, mówisz, może wrzucę pół miliona, może 100 tysięcy do bitcoina. Zobaczymy, co się wydarzy. Złoto mam, ono dobrze się tutaj trzyma, ale może zaryzykujemy, bo skoro Larry Fink, czyli prezes BlackRocka, mówi, To jest nowe złoto, nowe store of value, tylko że cyfrowe store of value. To może puścimy tam trochę kasy. No i widzimy, że ta narracja dla BlackRocka, która została zapoczątkowana już jakiś czas temu, a to oczywiście jeszcze było wcześniej, tylko Larry Fink jak zmienił zdanie, no to zaczęło funkcjonować, bo zobaczcie, wczoraj po raz kolejny dopłynęło do tego rynku 577 milionów dolarów. Oczywiście BlackRock jest tutaj królem, bo BlackRock to jest ten pierwszy, 520 milionów, to są oczywiście dopływy netto, to jest bardzo istotne, żeby zauważyć, netto do rynku, no bo tutaj mamy dopływy, odpływy, na przykład z Grayscale'a odpłynęło, ale zobaczcie, odpłynęło 6 razy więcej <laughs> niż wczoraj, ale do BlackRocka doszło 5 razy więcej niż wczoraj i to jest znaczące, jeżeli chodzi o to, co się dzieje w tej chwili na tym rynku. Ja tylko małe przypomnienie. 577 milionów dziennie górnicy wydobywają bitcoina o wartości około 50 w tej chwili milionów dolarów, czyli 10 razy więcej jest sprzedawane, nazwijmy to na tym rynku, niż jest wydobywane każdego dnia. To się nazywa scarcity. To się nazywa scarcity. Dlatego między innymi bitek nam rośnie. No dobra, przejdźmy do kolejnych informacji. Kolejne informacje to Ethereum ETF Approval, czyli mamy <laughs> za chwilkę w maju najprawdopodobniej ETF-a na Ethereum. I to jest kolejna rzecz, która wzmacnia cały rynek. Jeszcze teraz, dopóki SEC nie postanowi zmienić stóp procentowych, bo w momencie, kiedy stopy procentowe nam spadną, to wtedy to oznacza, że Ameryka wchodzi w recesję i to może być lawina do spadków. Nie tak jak wszyscy myślą, że kiedy stopy procentowe zostaną zmniejszone, to nagle wszyscy będą ładować kasę na giełdę. Tak, tylko najpierw poczekają na spadki, bo wtedy będą aktywa zbyt drogie. I widzimy, że ten ostatni run jest bardzo mocno wykorzystywany, czyli do momentu, kiedy SEC nie powie, <laughs> że będziemy mieć te stopy procentowe obniżone, to ten run będzie jeszcze trwał. No i tutaj już mamy predykcję. Predykcja 88 tysięcy dolarów za bitcoina do końca 2024 roku. Mi podoba się predykcja, gdzieś tutaj była. Zobaczcie, masowa adopcja przed nami. Cena bitcoina w zakresie 300-600 tysięcy dolarów. Nie klikam tutaj, ale to oczywiście nie będzie do 2024 rok. Ja się tylko zapytam, bo tutaj mamy akurat przy okazji pana Zaworskiego, jak jego short na bitcoinie przy tam chyba 30 tysiącach dolarów. Myślę, że zamknięty, chociaż nie wiem, może akurat Jest to kwestia dokładania, dlatego bardzo, bardzo zawsze uważajcie, jeżeli chodzi o śledzenie ludzi, dlatego że oni wyjdą, nie powiedzą wam bardzo często, że wyszli, no bo oni szybko podejmują decyzję, jeżeli chodzi o to, więc uważajcie na to, jak zagrywacie, jeżeli zagrywacie pod inne osoby. Jaka narracja, może jaki wchodzi w tej chwili projekt bardziej na tapety, bo już widzimy po artykułach, że Cardano jest promowane, że na Cardano się coś dzieje. Zobaczmy jeszcze, jeżeli chodzi o Cardano, ile ono wzrosło, jeżeli chodzi o Cardano. I tam też chyba jakieś airdropy potencjalnie będą się szykowały, tak samo zresztą jak na Polkadot. Cardano w ciągu tygodnia wzrosło 10%, dzisiaj zaledwie 2,7%. No to jest duży projekt, tak, bo ma 22 miliardy dolarów, ale szacuje się, że ten projekt wzrośnie jeszcze mocniej. Za chwilkę wam pokażę dlaczego. Ale zobaczmy jeszcze tutaj Polkadot. Polkadot 3%, no to jest jeden z projektów, który ja obstawiam, że w najbliższym czasie mocno wzrośnie. Ok, dobra, więc mamy to za sobą. O, tutaj jeszcze jest jedna rzecz. Uniswap dodaje, czyli ogłasza, że będzie extension, czyli to się nazywa rozszerzenie, nie, chyba jest to tak spolszczone, i rozszerzenie, które nie będzie, ja to wyciszę, które nie będzie rozszerzeniem takim zrzucanym z ekranu jako pop-up, tylko będzie po prostu zrzucane na bok w przeglądarce i ono będzie jakby na stałe, tak, żeby <laughs> można było przeglądać i nie trzeba było ciągle klikać, żeby to się pojawiało. Czy to jest potrzebne? Może tak, zobaczymy, jak to będzie wyglądało w rzeczywistości, co to usprawni, ale Uniswap jakby dalej produkuje rzeczy pod kwestię rynku. I Uniswap ostatnio wzrósł 50%. To jest bardzo ważna rzecz, akurat dużo Uniswapa mam, jeszcze miałem z airdropu chyba za 400 sztuk kiedyś, tego pierwszego, tak naprawdę chyba nawet miałem dwa zrzuty, jeżeli chodzi o to. No i zobaczcie, dlaczego też Cardano będzie rosło. Ilość portfeli na Cardano rośnie. Statystyki również na Cardano rosną, więc obserwujcie Cardano w najbliższym czasie, bo tutaj trochę rzeczy może się wydarzyć, jeżeli chodzi o Cardano i zobaczymy, dokąd to Cardano nas zaprowadzi. Tam trochę się śmiano z tego, że Hoskinson porównuje Cardano do serialu Westworld, bo on mówił o subtelnych elementach, które oni zmieniają i to ich odróżnia od całej reszty rynku. Więc zobaczymy, jak to faktycznie przełoży się, czy to na cenę, czy na funkcjonowanie tej całej sieci Cardano. No, mamy tą informację związaną z Denkanem, czy z Dinkanem chyba bardziej.
jako poprawką, która no bardzo mocno wpłynie na cały rynek związany z Ethereum, bo tutaj chodzi o ilość transakcji, która najprawdopodobniej nam też bardzo mocno wzrośnie za pomocą tej poprawki, więc zobaczymy, co też warto obserwować. No i myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze informacje. Bardzo skrótowo do tego podszedłem i właśnie chciałem <laughs> z wami się dzielić takimi pigułami związanymi z informacjami. Dajcie znać, czy takie, myślę, że to co 10-15 minut zajęło, wam odpowiada. Do zobaczenia. Cześć.